Cześć, witajcie, z strony Frox i dzisiaj pogramy sobie na mapce, w której mamy 9 sekund na przejście danego poziomu. Mam nadzieję, że damy radę. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli będzie dużo łapek w górę. Będę się cieszył, jej! W sumie na YouTubie łapki w górę nic nie dają, ale satysfakcja posiadania ich jest bardzo fajnie, więc zostaw łapkę. Oczywiście możecie napisać jakiś komentarz, więc nie będziemy przedłużać. Tutaj sobie od razu zmienimy, kurde, zawsze pół godziny tutaj zmieniam. Tutaj mamy od razu info, ale nie będziemy tego czytać. Od razu polecimy z koksem do mapki. Pamiętaj, zostaw łapkę, zostawiłeś, więc możemy klikać. Oczywiście muszę wam powiedzieć, że z parkouru nie jestem dobry, ale no spróbuję. Więc mamy pierwszą mapkę. Z dalszym poziomem będzie coraz trudniej. Ja już tu grałem raz, a nawet próbowałem to nagrywać, ale niestety no zbugowała mi się mapa po prostu. Mam nadzieję, że teraz się nie zbuguje. I przejdziemy to za pierwszym razem, bo zobaczycie, bo ten poziom jest łatwy. Chociaż na początku, jak to nagrywałem, to chyba nagrywałem to pół godziny, żeby to przeskoczyć. Nieważne, spadłem. <laughs> Więc jak widzicie, time nam się resetuje, po prawej stronie mamy time, nam się resetuje. Chciałem wam coś jeszcze powiedzieć, co ja chciałem wam powiedzieć? A, że możecie wbić na moją grupę Straszne Orki Froxia, bo tam są informacje o filmikach. Więc jeżeli nie chcesz ominąć mojego filmiku czy coś, to polecam sam sobie tam kliknąć. I też oczywiście, jak każdy youtuber, zachęcam do kliknięcia do kliknięcia takiego guzika, jakby to powiedzieć, to jest taki dzwoneczek, no. Więc możecie sobie go kliknąć. O, i też chciałem wam powiedzieć, że jak nie założyliście, jestem na Minecraft Ferajna. Jeżeli chcecie z tego odcinek, napiszcie mi to, bo planuję z kimś nagrać to. Tam już trochę się rozbudowałem, ale specjalnie na odcinki nic za dużo tam nie robiłem, żebyśmy mieli co robić na odcinkach. O, przeskoczyłem, jest! Jest, udało się! <laughs> Drugi poziom. Powiem wam, że wcześniej doszedłem tylko do trzeciego poziomu. Ten przeszedłem i tamten dalej już nie mogłem przejść, bo się zbugował. Ale idzie nam dużo lepiej, mam nadzieję, że przejdziemy. Mapka chyba trwa z 20 minut. Kurde. Musimy powoli. Na początku myślałem, że to jest nie do zrobienia. A jak zobaczycie, jest to do zrobienia. Ja teraz wyszło na to, że grałem całą mapę. Nie, nie grałem tylko 3 poziomy. Już spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Kurde! Ta gra już mnie denerwuje. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Oddychaj, Frox, oddychaj, Frox. Przejdziesz tą mapę, będziesz zwycięzcą. Dobra. O! No nie! Ten czas! Ten czas mi daje taką, nie wiem.
Jakby to powiedzieć, nie mam słowa. Ale daje tak jakby takie poczucie, że nie zdążę. Ale tu musimy raczej powoli, bo inaczej się tego przejść nie da. W ogóle jestem zszokowany, bo to jest drugi filmik, który dzisiaj nagrywam. Czajcie, nagrałem dwa filmy. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje, no ale po prostu postanowiłem wziąć się w garść, bo jak pewnie zauważyliście, jak wracam na YouTube'a, to nagram trzy filmy i koniec. Tym razem tak nie będzie. Tym razem filmy będą codziennie. Kurde, spadam znowu. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał pół godziny. Najwyżej, kurde, to będzie pierwszy odcinek, który trwa 30 minut. Tu, hop. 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 Tam byłem blisko, ale zobaczcie, byłem dalej niż wcześniej. Spokojnie. No czemu sprint mi się nie włączył, no? I też jeżeli chcecie mi wysłać jakiegoś fanarcika, byle jakiego, byle by było od serca, to wyślijcie mi go na e-mail, który macie teraz. Znaczy, no dobra, będę montował jeżeli tego, którego macie teraz podanego, więc możecie sobie wysłać na niego jakiegoś fanarcika. Pojawi się on na filmiku, więc będzie fajnie. Oczywiście dam też tam autorstwo, czyli kto to zrobił. Liczę na waszą kreatywność, bo wiem, że wśród moich widzów trafiają się osoby, które umieją rysować. No nie! Ja się będę tu męczył pół dnia. Ale w sumie mogę się nawet męczyć. Fajnie tak po prostu mi sobie pogadać. No do jasnej cholery, no! Czemu? Jest! Udało mi się! W końcu, kurde ludzie, robiłem to jakieś... O nie, deszcz. Czekajcie, wyłączę tutaj deszcz. Komendy, kurde. <laughs> Widzicie, ile tego tu jest? UAD... Ja to pisałem? Dobra, pisałem. Ale zobaczcie, ile tam deadów było. Dosłownie. Chciałem już używać game moda i wam to pokazać. Oczywiście fuck, spadłem. Ale postanowiłem się wziąć w garść i to przejść. Nie wiem, ile nam poziomów zostało, ale jesteśmy dopiero na trzecim. A już tu siedzę przy tym filmie jakieś... Kurde, spadłem. Jakieś 20 minut. Z czego filmik pewnie trwa jakieś 10 już. Więc... Tak to jest jak gracz, który rzadko gra w Minecraft. Kurde, spadłem jeszcze raz. Gracz, który rzadko gra w Minecraft. Ale teraz będę już często oczywiście grał. Gra w Minecrafta, parkoura.
No nie. Czekajcie, bo patrzcie, widzicie? Się jakieś szkło robi. Jakbym skoczył na to szkło, to może coś dałoby radę. A czekajcie, mam tam dojść. Tak, dobra. A to jest trudne. Jeśli ten twórca, testując swoją mapę, robił to za pierwszym razem, to musiał być jakiś koks. Chociaż jak znam życie, pewnie tak jak ja, spadał co chwilę. Ile to jest kratek? Trzy kratki, a ja nie umiem doskoczyć. No, co ze mną jest nie tak? Już widzę te komentarze. Froxiu, czemu grasz w parkoury, jak nie umiesz? A no gram dlatego, że lubię. Czasami se popykać. O co chodzi? Co? Aha. Nie rozumiem. Czemu ginę po trzecim sekundzie? Czekajcie, muszę to jakoś zresetować. Skocz, skocz. I co? No nie, popsuło. Wiecie co? Użyłam game moda, bo popsuł nam się timer. Nie wiem, ta mapa jest jakaś zbugowana. Dobra, klikamy tutaj. Jesteśmy na następnym poziomie. O, ten poziom wygląda już chyba lepiej. Jest łatwiejszy. Używam tutaj game moda. A tu sobie to schowam. Dobra. Możemy skakać. Nigdy nie doszedłem tak daleko. Chociaż... O nie! To muszę zrobić 180. Dam radę, dam radę, spokojnie. Spokojnie, Frox. Nie denerwuj się. Nienawidzę tego skoku. Już mi się przypomina taka mapka, w której też taki był skok. I siedziałem przy niej jakieś pół godziny. Czy coś takiego. O nie. Ale damy radę. Najwyżej odcinek będzie trochę dłuższy. Taki specjal ode mnie. Chociaż nie wiem, kiedy to uploaduję ten odcinek. Ale mi się wydaje, że uploaduję go w sobotę. A nagram go w czwartek. Bo w piątek, czyli wczoraj, może jaka incepcja, był odcinek z TNT. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie wiem, nie wiem. A jeśli nie oglądałeś, to polecam. Zapraszam, zapraszam. No nie, spadłem. Robimy jeszcze 3 razy. Jak nam się nie wyjdzie, to idziemy dalej. Bo jak już mówiłem, nie chcę tracić zbyt dużo czasu. No nie. Ogólnie to jest, zmiana jest we mnie taka, że na przykład pół roku temu, jakbym to nagrywał, i by mi tak samo nie wychodziło, bym mi się poddał i bym olał ten odcinek, no ale w sumie mam teraz inaczej myślę nad tym i uważam, że coś wrzucam, nie? Niż jakbym nic nie wrzucał.
Ok, ok, tu, tu. No nie! Ostatnie podejście. Jak nie damy rady, to ja tu użyłem game moda, bo ja nie wyrobię, no. Nie wyrobię. No! Pff, zapominam, że klocek z tyłu jest. Ech. Dam radę, dam radę. Tu, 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 tu! Blokuje mnie ten klocek. <laughs> Dlaczego? Matko, dlaczego tak się dzieje? Albo wiecie co, po prostu sobie to ułatwimy. Ułatwimy sobie to. I życzymy te 180, bo ja nie dam rady po prostu. Teraz skaczemy. I moda nie musimy chyba na razie wyłączać, bo i tak umrzemy. Dobra. Naprawdę, <laughs> przepraszam, że muszę używać game moda. Ale no, spróbować trzeba, nie? Widzicie, jakby to było bez 300, bez 180, to ja bym na legalu to przeszedł. Okej, jesteśmy już na kolejnym poziomie. Game moda mogę wyłączyć. Czyli nie użyliśmy game moda, żeby przejść tą mapę w takim dużym stopniu. Więc możemy tak robić. Tutaj lód. O, ale nie, to jest easy, to jest do... Czekajcie, bo tu jakieś... Co tam jest? Aha, bo tam trzeba spamować spacją. Ej, nie! To jest niemożliwe, żebym tak szybko to zrobił. A, bo tu trzeba strefować, dobra. Strefy, strefy, walimy strefy. Jest, udało się. Jest. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? A, bo ja muszę to się odbić, tak? Dobra, dobra. Odbijamy się. Slime bloki. Bardzo fajny pomysł na slime bloki, powiem wam. O Jezus! Muszę idealnie trafić na to. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Hop. Tu. Tu, tu. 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 No nie, prawie, prawie, prawie. Centymetry. Potem z górki, potem z górki, potem z górki. Ten porządek jest zarąbisty. O ja, coś nie pykło. <laughs> Prawie.
Prawie byłem tam, prawie, prawie byłem tam. Patrzcie, że tutaj jest durnowata. To już jest level, matko. Patrzcie, to jest ta durnowata. A, nie rozumiem. To jest ta durnowata tabliczka z napisem It's possible. Czyli jest możliwe. Jasne. Jest, ale nie w 9 sekund. A czekajcie, zauważyliście, że tam jest spowalnia? To może muszę jakoś ominąć to. Tak, to jest dobry plan. To jakoś przeskoczyć. Przeskoczyć te walone slime bloki. Patrzcie. Nie! Ale widzieliście? Na jednym sprincie to zrobiłem. No nie, prawie to zrobiłem. Ale wiecie co? To będzie chyba ostatni poziom, który dzisiaj robimy, bo naprawdę za długo też nie mogę. Bo muszę nagrywać później inne filmiki. Aj, patrzcie! Na ten klocek w ogóle nie muszę skakiwać. Jeżeli chcecie kontynuację z tej samej mapy, Boże, moje gardło się psuje. Ło, tak dużo gadam. Jeżeli chcecie kontynuację, to mi napiszcie, bo mogę zrobić. Bo jak się praktykuje mapę. Hop, hop. Tu, tu, tu. Jest! Zrobiłem to! Lecimy dalej. O co tu chodzi? O nie, to jest takie gówno małe. Dobra, dobra. Ale zrobiliśmy to. Myślę, wydaje, że na każdy poziom jest jakaś dobra taktyka. O co chodzi? Czy tutaj mamy więcej czasu na to, czy co? Czy po prostu mi się zbagowało? Halo? Halo, mapo? Okej. Chyba, że ta mapa jest taka trudna, że na nią potrzeba tyle sekund. Dobra, nieważne. To jest ostatnia mapa. Już spróbujemy tą zrobić. Jak spadnę, kończymy odcinek. Okej, spadłem. Więc będziemy się już żegnać. Odcinek był troszkę długi, ale myślę, że go po prostu powycinam te momenty, w których długo to robiłem. Więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, jutro kolejny filmik. Tym razem możliwe, że będzie to Minecraft Ferajna, chociaż nie wiem, bo jest czwartek, a ja to wrzucam w sobotę, więc może jeszcze dużo się zmienić. Więc pa!